Na temat każdej osoby odpowiem i tutaj jestem otwarty, kibice też chcą wiedzieć i absolutnie my jako klub te informacje przekażemy. Koncentrujemy się w letnim oknie transferowym na pozyskaniu zawodników ofensywnych. Także tutaj jest priorytet. Chcemy pozyskać do formacji ofensywnej dwóch, może trzech zawodników. Tak jak też wspominałem wielokrotnie, czy wspominaliśmy wielokrotnie, chcemy w pierwszej kolejności ten skład utrzymać. Jest to naprawdę fajna grupa ludzi, która się dotarła przez ten sezon. I muszę to stanowczo powiedzieć, jeżeli będą nierealne oczekiwania finansowe, zarówno ze strony zawodników, czy ich menadżerów, czy jakieś nierealne oczekiwania, my ich spełniać nie będziemy. Ten czas w Zagłębiu minął bezpowrotnie i wolną rękę w poszukiwaniu sobie pracodawcy i klubu w przyszłym sezonie otrzymał od nas Miłosz Przybecki. Po to ci zawodnicy są szkoleni w najlepszych warunkach tutaj uważam w Polsce, po to, żeby dostawali szansę i naprawdę serce rośnie, jak się patrzy na niektórych tutaj młodych zawodników, którzy rozumieją po pierwsze filozofię klubu, z tą filozofią chcą iść, a po drugie robią niesamowity progres na boisku.
Piotr Burlikowski, dyrektor sportowy Zagłębia Lubin. Panie Piotrze, spotykamy się dziś po sezonie. To nie jest czas na odpoczynek, ale okres wytężonej pracy dla dyrektora sportowego.
Zgadza się, okres wytężonej pracy, ta praca jest cały czas, trwa przez cały sezon, aczkolwiek ten okres jest okresem innym, okresem, gdzie dochodzi do takich finalizacji, czy przedłużenia kontraktów, czy pozyskiwania nowych zawodników.
Właśnie, te dwie kwestie też postaramy się omówić. Przedłużenie kontraktów, kilku zawodnikom kończą się te kontrakty, między innymi Dominikowi Hładunowi. Co z Dominikiem?
Znaczy możemy się odnieść do każdej osoby, na temat każdej osoby odpowiem i tutaj jestem otwarty, kibice też chcą wiedzieć i absolutnie my jako klub te informacje przekażemy. Jeżeli chodzi o Dominika Hładuna, kończy mu się kontrakt. Złożyliśmy propozycję przedłużenia kontraktu Dominikowi. Powiem tutaj troszeczkę więcej. Myślę, że Dominik otrzymał naprawdę fajną propozycję rozwoju. Ta propozycja jest określona i ciekawa co do jego progresji w klubie. Chcemy go też wypożyczyć na następny sezon, to też jest zawarte w propozycji kontraktu. Aczkolwiek Dominik widzę, że się jeszcze cały czas waha, co mnie niezmiernie martwi, bo myślę, że lepszego miejsca do rozwoju, jakie jest Zagłębie Lubin dla Dominika nie będzie. Ale z drugiej strony też muszę powiedzieć jedną rzecz, też nie będziemy niewolnikiem stawiania jakichś nierealnych oczekiwań czy żądań i Dominik musi się jasno określić do pierwszego treningu, czy chce z nami przedłużyć kontrakt i chce z nami tutaj być.
Tutaj dyrektor powiedział o tym, żeby nie zostać niewolnikiem żądań. Chodzi też pewnie o menedżerów i nie tylko o Dominika, ale też o inne personalia.
Znaczy ja myślę tak, zgadza się. No, dzisiaj jest też taki okres Bardzo, bardzo gorący, jeżeli chodzi o rozmowy, tak jak wspomniałem, kontraktowe czy pozyskiwanie zawodników. I muszę tu jednoznacznie powiedzieć i stanowczo, nie będziemy nawet za kosztem tego, że do zespołu czy do Zagłębia nie przyjdzie nikt. Mam nadzieję, że tak się nie stanie, ale tutaj muszę to stanowczo powiedzieć, jeżeli będą nierealne oczekiwania finansowe, zarówno ze strony zawodników, czy ich menadżerów, czy jakieś nierealne oczekiwania, my ich spełniać nie będziemy. Ten czas w Zagłębiu minął bezpowrotnie i nawet kosztem tego, że jakiś dany zawodnik, którego chcielibyśmy pozyskać, nie porozumiemy się co do warunków finansowych adekwatnych i realnych, które dzisiaj w Zagłębiu są, to taki zawodnik się tutaj nie pojawi.
Czyli to tak naprawdę nie tylko jasny sygnał dla menedżerów i zawodników, ale też dla kibiców, że z tej drogi Zagłębie po prostu nie schodzi i nie zejdzie.
Nie, nie zejdzie. Absolutnie nie zejdzie, nawet kosztem tego, tak jak wspomniałem, że nie przyjdzie nikt. W co oczywiście wierzę, że tak się nie stanie, ale najwyżej będziemy czekać i będziemy po prostu nieugięci. Nie zejdziemy z tej drogi.
Kolejne nazwisko, które z pewnością będzie interesowało nie tylko kibiców, ale też trenera Piotra Stokowca, Jakub Tosik, obrońca.
Jakub Tosik przedłuży z nami kontrakt. Jesteśmy porozumieni co do przedłużenia umowy z Kubą po powrocie z zasłużonego odpoczynku. Mówię tu o zawodnikach, z Kubą przedłużymy kontrakt.
Aleksander Kwiek,
Złożyliśmy propozycję Olkowi Kwiekowi. Ta propozycja jest propozycją motywacyjną. Od Olka zależy, czy chce o nią walczyć. Także czekamy na odpowiedź Olka.
kapitan Łukasz Piątek
Z Łukaszem Piątkiem jesteśmy, można powiedzieć, podobnie jak z Kubą Tosikiem, no praktycznie porozumieni. Łukasz Piątek, mogę powiedzieć, że będzie zawodnikiem Zagłębia Lubin.
i napastnik Michał Papadopoulos.
Michałowi złożyliśmy propozycję. Z Michałem jest sytuacja troszeczkę złożona. Muszę to też wyjaśnić kibicom, bo warto o tym powiedzieć. Michał jest w stanie zgodzić się na mocno motywacyjną umowę. Jest ona uzależniona przede wszystkim w dużym stopniu od występów czy od zdobytych bramek. Michał jest świadomy tego, że oczekiwania są wobec niego spore i on sam wobec siebie też ma spore oczekiwania. I myślę, że tutaj dojdziemy do porozumienia i Michał zostanie naszym zawodnikiem na następny lub następne sezony. Także mam nadzieję, że tak się stanie. Tak jak też wspominałem wielokrotnie, czy wspominaliśmy wielokrotnie, chcemy w pierwszej kolejności ten skład utrzymać. Jest to naprawdę fajna grupa ludzi, która się dotarła przez ten sezon, która zrobiła przede wszystkim też bardzo dobry wynik sportowy. No i oni w pierwszej kolejności muszą tą szansę otrzymać.
A czy ci zawodnicy, którzy dostali propozycję od Zagłębia, mają jakiś taki termin, do którego muszą się określić, tak żeby byli gotowi dla Piotra Stokowca, trenera?
No, chcielibyśmy, żeby to na pewno do 18 czerwca, czyli do pierwszego treningu, Czy zaraz na początku, jak zawodnicy wrócą z urlopów, żeby te kontrakty podpisać. Także tutaj jesteśmy klubem, który jest na pewno bardzo stabilnym, bardzo ciekawym, bardzo klubem, który idzie do przodu. Ci zawodnicy, którzy tutaj są, są w stanie robić też progresję swoich umiejętności, czy mieć zadowolenie z tej gry. Także myślę, że tutaj, tak jak wspomniałem, wymienialiśmy tych zawodników, tak się z nimi stanie, oni pozostaną tutaj u nas w klubie.
Moje przeoczenie, ale tak naprawdę jeszcze w tym gronie jest Adrian Błąd.
Tak, no można powiedzieć przeoczenie, aczkolwiek z Adrianem Błądem jest wszystko ustalone w tym tygodniu. Przedłużymy kontrakt. Adrian jest na kilkudniowym gdzieś urlopie. W tym tygodniu jesteśmy umówieni na przedłużenie kontraktu. Adrian Błąd zostanie naszym zawodnikiem na okres 3 lat.
To również czas pożegnań z Miedziowymi.
Zgadza się, podczas ostatniego meczu, przed meczem z Termalicą, pożegnaliśmy uroczyście Borisa Godala i Pawła Stolarskiego. Zostały wręczone im koszulki, podziękowaliśmy im za pobyt tutaj i grę w Zagłębiu. Muszę powiedzieć jedną rzecz, zarówno Boris, jak i Paweł są to dobrzy zawodnicy. Niestety problemy zdrowotne przeszkodziły im tutaj w pokazaniu pełni swoich możliwości. Także decyzja została podjęta odnośnie nieprzedłużania kontraktu z Borisem, głównie ze względów zdrowotnych, a Paweł Stolarski był zawodnikiem wypożyczonym z Lechii Gdańsk i również nie było to nie było możliwe pozyskanie Pawła, zbyt duże pieniądze to kosztuje, a poza tym Paweł też chciałby w sposób stały grać. Tutaj miał mniejszą możliwość, przeszkodziła mu w tym kontuzja, przede wszystkim tak jak wspomniałem. I też wolną rękę w poszukiwaniu sobie pracodawcy i klubu w przyszłym sezonie otrzymał od nas Miłosz Przybecki, który jest jeszcze związany kontraktem rocznym z naszym klubem, ale w naszym klubie występować już nie będzie.
A z wypożyczenia powraca do Lubina Piotr Azikiewicz, który rundę wiosenną spędził w Rozwoju Katowice.
Zgadza się. Wypożyczyliśmy Piotrka zimą po to, żeby ogrywał się w sposób stały i żeby był wiodącym zawodnikiem na szczeblu drugiej ligi, po to, żeby gotowy wrócił i walczył o swoje miejsce w Zagłębiu Lubin, aczkolwiek życie zweryfikowało i pokazało dzisiaj miejsce w szeregu troszeczkę Piotrkowi Azikiewiczowi i powiem szczerze, że tutaj występy jego w Rozwoju nie pomogły mu i nie grał na szczeblu drugiej ligi. Nie bardzo sobie tutaj wyobrażamy, że jest w stanie podjąć rywalizację na szczeblu Ekstraklasy. Także dojdzie też do ponownego wypożyczenia Piotrka Azikiewicza.
Dobrze, to jeśli chodzi o te personalia aktualne, na jakie pozycje potrzebujemy zawodników wzmocnień?
Przede wszystkim muszę podkreślić jedną rzecz. Zimą skoncentrowaliśmy się na wzmocnieniu formacji defensywnej. Działania tej formacji, można powiedzieć, w rundzie wiosennej one są zadowalające. Koncentrowaliśmy się na tym, żeby ta defensywa została utrzymana również na sezon ekstraklasowy. Tak się też stało, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. A letnie okno transferowe, koncentrujemy się w letnim oknie transferowym na pozyskaniu zawodników ofensywnych. Także tutaj jest priorytet. Chcemy pozyskać do formacji ofensywnej dwóch, może trzech zawodników.
Pozyskanie nowych zawodników to oznacza też ruchy, tak jak w przypadku Dominika Hładuna, jeśli podpisze kontrakt, wypożyczenia. Czy zawodnicy inni też będą na takie wypożyczenia, może nie tyle oddawani, co będą grać po prostu na wypożyczeniach?
Znaczy, przede wszystkim jedna rzecz, też nie zejdziemy, jeszcze raz muszę też podkreślić, nie zejdziemy z drogi grania, korzystania, <laughs> złe słowo może korzystania. Chcemy postawić na zawodników, którzy w tej kadrze są, którzy są wychowankami, którzy przeszli przez akademię. Muszę podkreślić też fakt taki, bo warto to podkreślać, że w poprzednim sezonie, tym takim dla nas bardzo udanym, 16 zawodników, wychowanków bądź zawodników, którzy przez tą akademię się przewinęli, 16 zawodników wystąpiło podczas całych rozgrywek, także my z tej drogi nie zejdziemy i na tych zawodników będziemy absolutnie dalej stawiać i to jest dla nas priorytet. A jeżeli chodzi o wypożyczenia, tak jak wspomniałem, Dominik Hładun jest bramkarzem i chcemy Dominika trochę rozwinąć drogą Konrada Forenca, który był trzykrotnie wypożyczany i wrócił do nas gotowy, co pokazał poprzedni sezon. Także droga Dominika jest taka, wspólnie doszliśmy do wniosku, powinna być podobna. A jeżeli chodzi o innych zawodników, nie planujemy raczej wypożyczeń. Być może w przypadku Jarka Jacha, jeżeli będzie to odpowiednia jakaś propozycja, czyli jakaś gwarancja grania na odpowiednim poziomie pierwszoligowym chociażby, to będziemy się nad tym zastanawiać. Na dzień dzisiejszy nie przewidujemy jakichś większych ruchów czy wypożyczeń zawodników.
Ale wzmocnienia też będą, jeśli chodzi o roszady z drugiego zespołu do pierwszego, bo chyba Maciej Kowalski-Haberek rozpocznie przygotowania z pierwszym zespołem.
Tak, absolutnie. Maciej Kowalski-Haberek, trzeba to też z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, po okresie że takiej, no można powiedzieć, zesłania do rezerw banicji, wrócił do pierwszego zespołu absolutnie zasłużenie swoją postawą na treningach, podczas gry w drugim zespole. Absolutnie zasłużył do tego, żeby zasłużył na to, żeby do tego pierwszego zespołu wrócić i dostać szansę. Także Maciej Kowalski-Haberek będzie zawodnikiem pierwszego zespołu.
To jak już jesteśmy też nawet przy tym drugim zespole, to możemy dwa słowa też wspomnieć o naszych rezerwach, bo wynik wykręcony przez drużynę trenera Pawła Karmelity jest naprawdę dobry.
No, myślę, że on jest bardzo dobry i nie tyle dobry, co bardzo dobry. Tak, drugie miejsce w trzeciej lidze. Naprawdę jest to bardzo dobry wynik. Jest to również bardzo dobra, fajna praca trenera Karmelity i tej grupy zawodników, która absolutnie sprawdziła się na tym szczeblu. Także tutaj słowa uznania i też przy tej okazji muszę tutaj pogratulować i podkreślić też fajny wynik dziewczyn, wicemistrzostwo Polski i pracę trenera Andrzeja Turkowskiego, także cieszymy się.
A jak okiem dyrektora sportowego można podsumować ten miniony sezon?
Bardzo dobry wynik osiągnięty na koniec sezonu, 77 punktów, runda wiosenna, no można powiedzieć świetna, jeżeli chodzi o wykonanie tego zadania, które zostało zespołowi przedstawione. Aczkolwiek muszę przypomnieć sobie okres letni, przyjście tutaj do pracy i ten okres letni, kiedy ten zespół po spadku był budowany i można powiedzieć, takie było trochę oddzielanie ziarna od plew, tak? I naprawdę tytaniczna praca, która została wykonana przez sztab szkoleniowy, wiele takich decyzji personalnych, które trzeba było podjąć, trzeba było nakreślić jakąś strategię, politykę, która będzie przyświecała. I myślę, że z perspektywy roku naprawdę wbrew pozorom to był bardzo trudny okres, szczególnie ten okres jesienny, bardzo trudny, ale wszystkie decyzje, które zostały podjęte, czy większość tych decyzji, uważam, że one zostały podjęte w sposób właściwy i bronią się dzisiaj boiskiem, wynikiem i tym, co się wydarzyło. Tutaj naprawdę były podstawy do tego, żeby ten zespół odbudować. Przede wszystkim na bazie chłopaków młodych, głodnych grania, chłopaków ambitnych, którzy chcą coś udowodnić. I tutaj naprawdę duże słowa uznania, tak jak już wspomniałem, sztab szkoleniowy to oczywiste, to jest jedno, ale dwa też dla tych chłopaków, którzy tu zostali i którzy, trzeba powiedzieć jedną rzecz, z perspektywy tego całego sezonu, można powiedzieć, że na tym boisku za Zagłębie umierali. I też dopływ świeżej krwi z akademii, tych chłopaków, którzy latami się też tu mówiło o Zagłębie, nie daje szansy wychowankom, nie daje szansy młodym zawodnikom. No musieliśmy to zmienić i pokazujemy na każdym kroku, że to się zmieniać będzie. Po to ci zawodnicy są szkoleni w najlepszych warunkach tutaj uważam w Polsce, po to, żeby dostawali szansę i naprawdę serce rośnie, jak się patrzy na niektórych tutaj młodych zawodników, którzy rozumieją po pierwsze filozofię klubu, z tą filozofią chcą iść, a po drugie no, robią niesamowity progres na boisku.
A panie dyrektorze, a jak można podsumować te ruchy transferowe nasze?
Znaczy, muszę powiedzieć jedną rzecz, że ligę wygrał zespół i to zespół stworzył zespół, stworzył zespół, stworzył tą chemię, która tutaj była i wygrał tą pierwszoligową batalię W sposób zdecydowany. Aczkolwiek z tych wszystkich ruchów transferowych uważam, że najlepsze to, co się zdarzyło Zagłębiu, to pozostanie Lubomira Guldana. Dzisiaj to mogę powiedzieć, troszeczkę rozwinąć. Pamiętam okres letni, praktycznie, nie wiem, mój pierwszy dzień w pracy i Lubomir Guldan, który absolutnie nie wyobrażał sobie grania na szczeblu pierwszej ligi. Motywował chęć swojego odejścia tym, że po prostu grał w takich klubach na takim poziomie, że on sobie nie wyobraża grania w pierwszej lidze. Nie mówił, że Zagłębie, nie wiem, nie chce grać w Zagłębiu, dlatego że to jest taki klub, który spadł, czy nie, motywował to, że to jest pierwsza liga i to po prostu nie wyobraża sobie takiego grania i <laughs> dzisiaj z uśmiechem na ustach możemy sobie tylko przypominać, jakie zabiegi i ile czasu trwało przekonanie Guldana, żeby dał się przekonać. Pamiętam mecz z Chojniczanką, który miał być jego ostatnim meczem, bo Boris doznał w tygodniu kontuzji. Stało się tak, że summa summarum Guldan zagrał w tym sezonie jak profesor i zostanie z nami na następne 2 lata przynajmniej.
A tak na koniec, czego życzy się dyrektorowi sportowemu w okresie letnim, w tym gorącym okresie letnim? Żeby telefon dzwonił?
Chłodu. <laughs> Nie, jeżeli mówimy o gorącym okresie, to trochę chłodu.
Żeby telefon cały czas dzwonił?
Ja bym sobie życzył przede wszystkim jednej rzeczy, żeby te realia, żeby zawodnicy, o właśnie, żeby gro zawodników, z którymi rozmawiamy, czy gro zawodników nie, zawodnikami, z którymi rozmawiamy, nie ulegali tej gorączce. Zagłębie Lubin to jest klub, który jest świetnym miejscem do rozwoju, ale też miejscem, który nie rozdaje pieniędzy, nie jest, nie wiem, bankomatem i nigdy tak nie będzie traktowany, przynajmniej myślę, że przez następne set lat. Także te czasy chyba bezpowrotnie minęły i tutaj oczekujemy przyjścia zawodników głodnych, ambitnych, którzy wiedzą, że w tym klubie się absolutnie można rozwinąć.